Jacy bohaterowie, jacy bohaterowie. Co? Come on, Fryc. Come on, Fryc. No, zmęczeni są, byliśmy właśnie <laughs> dzisiaj w lesie, dopiero wróciliśmy. O, ten aż miska skacze. Ten też tutaj mi, o. Tak, Frycku, byłeś dzisiaj na... O, proszę, i to właśnie to nazbieraliśmy. To jest moje trofeum, które nazbierałem. A zrobiłem coś takiego właśnie, chciałem wam pokazać. A, tam jest Porsche, prawda? Z nowymi lampami już. A tu tak zrobiłem takie coś, że już na stałe, znaczy na stałe. Tutaj wpuszczam hucia, prawda, do środka zamykam go, jak jadę, żeby mi już nie lizał szyb. A tu jest plecak, do którego wkładam tego małego piesinka. I na plecy go, i go wystaje mu łepek. No i sobie chodzimy i zbieramy grzybki, tak? Frycu, no teraz musi się załatwić, bracie koleś. A co tu mam z tym Frycem teraz? O, teraz wyszedłem tylko, ale on tak się już oswoił do mnie, że tylko za mną. Śpi ze mną oczywiście. No, teraz musi się załatwić, zjadł troszkę. Szuka swojego miejsca, tak. Fryc, poszukaj swojego miejsca, bo zaraz puszczę wodę. No nic, musimy się brać za obieranie tych grzybów. I tutaj, a gdzie suszę? W wędzarce. O, tu mam wędzarkę. Proszę. Tam już jest porcja gotowych grzybów. O. Także w ten sposób. Mówię, cholera, wykorzystam chociaż wędzarkę do suszenia grzybów. Tak, Frycu? Frycu.